Cześć, z tej strony Arek Aro Przybylski. We wcześniejszych odcinkach mówiliśmy o drop jumpie oraz depth jumpie. W dzisiejszym chciałbym Wam pokazać, jak trenować technikę naskoku oraz jak przełożyć tak naprawdę tą plyometrykę, czyli ten depth jump i drop jump w momencie treningu na boisku. Depth jump możemy trenować na zasadzie trzymania piłki, wejścia na step, zeskoku ze stepu oraz próby wsadu bądź też zwykłego wrzucenia do kosza z wyskoku. Staramy się tutaj oczywiście jak najszybciej przejść z momentu fazy ekscentrycznej do fazy koncentrycznej, o czym bardzo często, często powtarzam. Po wsadzie staramy się wykonać drop jump, czyli to tak zwane lądowanie, gdzie staramy się utrzymać jak najmniejsze kąty w stawach skokowym, kolanowym oraz biodrowym i doprowadzić nasze ciało do momentu izometrii. Podczas trwania naszego treningu na boisku warto wykonać 5-6 przebieżek sprintów. Ja wykonuję je na odcinku mniej więcej 60 metrów. Następnie po każdym takim odcinku sprintu odpoczywam tak długo, aż będę w stanie następny odcinek przebiec na 100% swoich możliwości. Wracając do plyometryki, bardzo fajnym urozmaiceniem go jest używanie gum oporowych, co widzicie na filmie. Po rozgrzewce, czyli po rozrolowaniu całego naszego ciała, po plyometryce oraz po sprintach bardzo fajnie jest zrobić sobie sesyjkę skoków bądź też wsadów, jeżeli ktoś potrafi, ponieważ w tym momencie efekty są na pewno dużo lepsze, nasz układ nerwowy działa dużo lepiej i tak naprawdę więcej jednostek motorycznych jest aktywizowanych. Pokażę Wam kilka ćwiczeń, które poprawiają naszą technikę naskoku. Pierwsze ćwiczenie, bazujemy na samych nogach, stajemy daleko od kosza, dajemy mocny pierwszy krok do przodu i zatrzymujemy się, pamiętając, żeby noga dostawiająca dotykała podłoża tylko śródstopiem. Okay? Wygląda to mniej więcej tak. W ten sposób wykonujemy 5 powtórzeń. Pokażę jeszcze raz, jak to wygląda. Następnie dokładamy już tułów i barki, ponieważ pamiętamy, że wyskok działa na zasadzie łańcucha kinematycznego, czyli na zasadzie pary sił, gdzie pracuje tak naprawdę całe ciało, a barki odpowiadają za mniej więcej 13-14% naszego wyskoku. Robimy to z jednego kroku, one step, w ten sposób, hop.
Wykonujemy tak 5 powtórzeń. Pokażę jeszcze raz. Hop. Ok. Następne ćwiczenie będzie już dla osób zaawansowanych, ponieważ tutaj wykorzystujemy nasz bieg. Żeby wykonać naskok z biegu, musimy mieć bardzo dobrze wytrenowaną bazę naszej siły właściwej oraz siły eksplozywnej. Pokażę, jak wykonać to ćwiczenie. Jeszcze raz. Ok. Przy tych ćwiczeniach szczególną uwagę zwracamy na to, żeby każde było wykonane na 100%. Jak to zrobić? Przerwy między skokami muszą być tak długie, aż będziemy wiedzieć, że jesteśmy w stanie wykonać dane powtórzenia w pełni naszych możliwości. Bardzo ważną rzeczą jest, abyśmy w momencie fazy ekscentrycznej jak najszybciej zeszli w dół, ponieważ w tym momencie zaabsorbujemy jak najwięcej sił, co odpłaci nam się dużo większym wyskokiem. Jeżeli się podobało i chcielibyście więcej filmów dotyczących zwiększania wyskoku, zapraszam Was do lajkowania, udostępniania filmów, a jeżeli macie jakieś pytania, proszę o komentarze.